Moi drodzy, co prawda niektórzy w to nie wierzyli, ale zdecydowałem się podjąć rękawice i już trzeciego lutego w Krakowie na Tauron Arenie zawalczę z, z Karolkiem. Wiem, słyszałem wiele potencjalnych głosów na temat tego zestawienia, żeby w ogóle nie dawać mu tego, ale widzowie, miejmy trochę serca. Trzeba czasem podziałać trochę charytatywnie i nawet komuś takiemu jak Karolek dać jego wymarzoną walkę. Ponieważ ja się już nie mogę doczekać prawdziwej walki na konferencjach, gdzie będę mógł odpowiedzieć na te wszystkie głupoty, których musiałem się nasłuchiwać tylko po to, żeby on dostał walkę. No to proszę bardzo, dostał tę walkę i teraz ja sobie bardzo chętnie posłucham. I zrobię wszystko, co tylko w mojej mocy, żeby ten wpierdol był podwójny. Wpierdol faktami, argumentami, logiką na konferencjach, a kolejny wpierdol w oktagonie. Zatem Karol, szykuj wiadro, bo ci się przyda.